W poprzednim odcinku Bóg zaprowadził mnie, słuchajcie, do miejsca, w którym, zobaczcie, jest portal. Słuchajcie, to chyba jest portal, tak mi się wydaje, bo w tym momencie nie mam zielonego pojęcia, nic takiego nie ma tutaj, tylko w tym jednym miejscu. I to akurat na kordach, który Bóg wiedział. Moi drodzy, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. Mm, dobijmy pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek w górę, bo jest z nami Bóg, tutaj gdzieś lata i jest Lucy, tylko nie wiem, gdzie ona jest. O, jest Lucynka, dzień dobry. Dzień... Ła!
Siema.
Lucy, prawie mnie zrzuciłaś. Yy, Panie Boże, co, co my mamy zrobić w tym momencie tutaj?
Słuchaj.
No się teraz ci powiem, że teraz się sam na tym zastanawiam, co mamy zrobić z tym faktem, że tam jest coś nie niebiańskiego. Problem jest jeden, że ja tego zniszczyć nie umiem i nie mogę. A tam jak mówisz, to faktycznie może być portal, bo tak się w sumie zastanawiałem.
No...
Faktycznie to by się ze sobą łączyło, matrunerze. Nie sądzisz?
Dobra, no tak właśnie mi się wydaje, że to może być jakiś portal. E, trochę osób pisało, że to mogła być dziura na Wojanowicach, ale nie wiem, nie wiem, ale dobra, nieważne. Słuchajcie, będziemy musieli jakoś się przedostać przez ten portal, więc moi drodzy, jeśli byście chcieli właśnie zobaczyć, co się stanie za takim portalem, koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, bo mega jest to motywujące, jak nas wspieracie, e, bo my próbujemy mnóstwo tutaj rzeczy. No i Panie Boże, jak możemy to ogarnąć? Czy ma Bóg jakiś pomysł, czy coś?
Ja mam pomysł, słuchaj, matruner, ja mam pomysł. Słuchaj, y, po prostu ty tam zlecisz, co nie?
No, jaki masz? Jaki masz?
I zobaczysz, co to jest.
No, i co? Yy, na razie nie, to chyba nie jest dobry pomysł, bo...
No ale Lucy, to jest... A jeśli on tam wpadnie i nie będzie mógł wrócić, to wtedy go stracimy. Lucy, musisz myśleć. Musisz pomyśleć.
O, no dobra. Coś innego, możecie, nie wiem, jakąś wskazówkę. Poszukajmy jakichś wskazówek, słuchajcie, to jest ważne. Dobra, bo ja tu widzę dziurę.
Dobra, to może rozdzielimy.
Słuchajcie, ja tu widzę dziurę. Yy, dziura, która jest tu, okej. Tam to coś świeci, żółtego. No ale nic więcej, kompletnie nic więcej. Brak jakiejkolwiek poszlaki. Panie Boże, gdzie Bóg poszedł? Halo.
Ja poszedłem w jakąś drugą stronę w ogóle.
Okej. No nie wiem, po co.
Ale nic tutaj nie widzę.
Dobra, dobra, ja się teleportuję do Boga.
Ja z Bogiem jestem.
No nie wiem, poszukajmy może czegoś innego w okolicy. Może uda...
Zaraz się zrobi ciemno, będę musiał rytuał znowu odpra- od, odprawić.
uda... No... Dobra. Wow! Patrzcie! Znalazłem! Co to jest?
Co, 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 już poczekaj, matrunerze.
Oh my godness! Zobaczcie na to! Tutaj ewidentnie coś jest i tam stoi i patrzy. Wow, Lucyna, widzisz to?
Ojej, Kusiu! Nie mam bladego pojęcia, co to może być, matruner.
Wow.
Ty jesteś tak bardzo odważny, skoro chcesz tam iść.
Idziemy?
Nie! Ja się boję.
Idźmy tam. Idźmy tam, zobaczymy, co to takiego jest. Patrzcie.
Lucy!
Wow. Wow, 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 wow.
Boisz się, Lucy?
Ja się boję, a Bóg, a idź pan. Boże, ja się nigdy nie boję niczego, słuchaj, Bóg.
No tak, ostatnio się bałaś, jak były wilkołaki. <laughs> No dobra.
Nieprawda!
Dobra, ja wbijam tam na górę.
Dobra, Matruner, robimy tak.
Ja... Wow!
Ty wbijasz, a ja patrzę. I co tam jest bezpiecznie?
Jestem, jestem, jestem. Wow. Dobra, tutaj jest ewidentnie jakiś coś, nie wiem. Yy...
Czyli mogę tam przyjść normalnie, nie, nie bojąc się o swoje życie?
No jasne, Panie Boże, na spokojnie może Bóg tutaj.
O, o, o,
Okej. I co? I jak? Idzie Bóg?
poczekaj.
Teleportuje się?
O, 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 poczekaj, bo mam małe problemy. O, o. Dobra.
Lu- <laughs> Lucy, jak masz tą pałkę, to musisz w tego bedrocka kliknąć prawym przyciskiem i wtedy ona cię teleportuje tutaj. No i co? Nic więcej, okej.
Lucy woli na stare sposoby.
Dobra, słuchajcie, musimy obejść. Tu jakie ma nogi, to wygląda jak jakiś kozioł czy coś takiego.
Ale ma łydy!
No, jakie łydy ma w ogóle <laughs> wywalone w kosmos. No dobra.
Jak ty, matruner, prawie.
Słuchaj, słuchaj.
No gdzie? Ja takich łydek nie mam. Proszę pana.
Matruner, słuchaj. Bo ja ogólnie...
Czekajcie, bo ja w ogóle muszę tutaj oświetlić. Ma Bóg pochodnie jakieś? Da Bóg pochodnie.
E, poczekaj, poczekaj. E, e, czy ja mam pochodnie?
Ale bo dobra, ej, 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 tam coś jest, patrzcie, tam kolejna jakaś poszlaka jest.
Mam takie.
Idziemy?
O, chodź, idziemy do tej wieży, tak.
Tam jest jakiś domek kolejny. Może po prostu tam podejdziemy. Teleportacja, teleportacja. I jesteśmy, banger.
Ty, ty, tych wieży...
Wow.
O!
Coś... Wow! Co to?
Co to jest? Co to jest?
Co to jest takiego? Ej, stop, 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 nie idziemy dalej.
Matruner.
To są jakieś golemy. Wow, Boże, co Bóg robi? Co Bóg robi?
Mnie tu nie ma!
Ej, patrzcie, Bóg się schował. Ej, no dobra. Ła! No dobra, ja idę sam, jak nie chcecie.
Chodź, Lucy, dobra.
No i patrzcie, mamy tutaj jakichś golemów, zobaczcie na to.
Matruner, uważaj na siebie.
Czy one są przyjazne?
Matruner.
Słucham.
Ja mam, ja mam taki mieczyk fajny, jak coś, jak będą ci bili, to pamiętaj, zawsze będę na twoich plecach cię ochraniał.
Dobra, dobra.
Ale się troszeczkę boję, nie ukrywam.
Ej, zobaczcie na to, golem. Dzień dobry. Ej, on nic nam nie robi. Spokojnie, nie bij go.
Ale malocha śmieszny.
Nie, nie, nie bij go, nie bij go, pa. Ty, no nie można go rozwalić. O kurde, on jest takim golemem, że go nie da rady rozwalić, zobacz.
Faktycznie niezniszczalny.
On jest z bedrocka, tak samo jak ten.
Matruner, a co to jest?
Wow.
Ej, właśnie.
Oni chyba mieszkają.
To jakaś wieża.
Co tam jest? Ja chcę tam wejść.
Ale tu... Czy to jest jakieś miasteczko? Oh my god.
Poczekaj, bo coś mi się z tym kojarzy. Wy chyba macie na swoim ziemskim świecie takie wioski villagerów, prawda?
Patrzcie. Tak, to są wioski villagerów, ale to jest jakieś bedrockowe.
Widzisz, i widzisz pewne podobieństwo, ale tak, tylko to jest pewne podobieństwo. Oni też mają studnię, poczekaj, ja wejdę do tej studni, tylko tam troszeczkę ciepło chyba w tej studni.
I co tam jest?
Matruner.
Wow.
Tam nic nie ma.
Nic nie ma, okej, no co jest, Lucy?
Nie, nie ciepło.
Bo ja nie jestem tutaj w tej wieży, co nie?
Ty, ale to jest bardzo dziwne. No wierzę, i coś tam jest?
Ogólnie jestem w tej wieży i to jest masakra, co tutaj jest. W ogóle to, to ja, ja, w tej wieży, ja w tej wieży zostaję, proszę tu nie wchodzić.
Co tam masz? Ej, no to ja wbijam, czekaj, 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 ja chcę zobaczyć, co tam takiego jest.
Ty, Matrunerze, tutaj mamy jakieś jedzonko.
Wow, chleb, Lucyna, patrz, możesz chleb dyniowy, chleb z cukinią, dyktalowo-orzechowy, bananowy,
Uuu.
Kiełbasa w sklep w chlebie?
orzechowo...
Kiełbasa w chlebie.
Kiełbasa w chlebie, chleb kukurydziany, ej, ja chcę trochę jedzonka, mogę?
Hot dog.
Mi się by przydał taki chlebek.
Ja zawsze pamiętam, że lubiłem hot dogi sobie z takim keczupikiem zjeść. Niby może takie nieboskie jedzonko, ale mm, niebo w gębie, że tak powiem nawet.
No, nieźle.
Chleb. Chcecie po jednym?
O, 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 o!
Ja takich rzeczy.
Dobra, ja wziąłem sobie trochę chleba, ale patrzcie, tu jest jakaś wioska i kompletnie jest mega odjechana, jest dziwna.
Dobra, to chodź sprawdzimy ją może, co?
Ej, musimy... No, weźmy, sprawdźmy po do, do domku tutaj, zobaczmy, czy coś w takim domku jest.
Zobacz.
Ty, nic nie ma więcej. Ale tutaj jest ślisko, w ogóle dziwnie się biega.
Tutaj chyba jakaś chałupa.
Tam, tu jest kolejny domek.
Halo.
Nic, okej, tutaj też.
Lawa.
Tam nic nie było w tej lawie.
Gdzie? Tam w tej lawie nic nie było. Nic kompletnie nie było.
Tak, ja patrzyłem, ja patrzyłem. Było czyściutko. Lucy tylko nie wpadnie, bo sobie futerko przypa przypalisz.
O, a tu... O! Lucy, co zrobiłaś?
Ona tą lawę chyba zatkała.
Okej. Aha, czyli nic nie ma.
Bez słuchajcie.
Wow, prawie wpadłem tam do dołu. Jezu, się wystraszyłem.
Oj.
Ty, tam jest kolejna ten, yy, ta wieżyczka, ale tam nie idziemy.
Dobra. Ja tutaj też byłem, tutaj nic nie było.
Ty, tu są kolejne golemy! Patrzcie, ile ich jest!
Widzę.
Wow, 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 wow.
Ty to może jakaś rodzinka?
Ty, to są normalnie golemy i ciekawe, czy z nimi coś można zrobić? Halo?
Patrz, proszę. To są wasze pochodnie.
Wow, wow, patrz! Ptak mnie zaatakował! Gońcie go! Gońcie go! Kurczę, ty! Oż ty!
O, o, mama.
Po... Wow, ale go poskładał, widziałeś to?
Pióra jak?
Widziałem.
To chyba golem go klepnął, patrz.
Co są za pióra?
Ale...
Panie Boże,
Kolejny!
Dobra, i co? A masz ty ptaku, grucho ptaku, proszę cię bardzo. Ła, dobra, nadchodzi dzień.
Ale mocny.
Wow, ej, mam jakieś zatrucie, co jest grane? Mam jakieś zatrucie. Niedobrze, niedobrze, muszę jeść chleb. Szybko, szybko, orzechowy, daktylowo-orzechowy.
Ja mogę ci dać, matrunerze, mleko. Proszę.
Yy, ale to chyba nic nie da, bo nie mam takiego. To mam odporność na ogień ogólnie, więc nie potrzebuję.
A, no, rozumiem, rozumiem. Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie. Dobra, yy, zaraz mi przejdzie, bo mam toksyny ogólnie na górze, więc okej. Eee, dobra, czy coś jeszcze?
Dobra.
Tu jest jakaś skrzynka, ej, skrzyneczka mamy, patrzcie.
Tutaj jest. Ej, widzisz tą twarz, matruner?
Wow, książka z piórem. Książka z piórem?
Matruner, jak zamkniesz tą skrzynię, to się nie wystrasz, bo ktoś na ciebie patrzy w tym bedrocku.
Aha, że tutaj są oczy, buzia.
Tak.
Okej. Ej, czy wy widzicie tutaj buzię, tak samo jak ja?
Okej, i bo...
Buzię widzę w tym bedrocku, że tak powiem.
<laughs> Dobra, książka z piórem, słuchajcie, przeczytamy.
Nie no, naprawdę się boję.
Patrzcie! Tajna wiedza, jak zniszczyć bedrock. Potrzebny będzie kilof z materiału grawitacji.
Jak się?
Na najwyższym punkcie tej wyspy musi zostać uderzony on w piorun. I co? Pusto.
Ale że ten, tę grawitację coś? Ten, ten taki przedmiot?
No, musimy zrobić kilof z bloku grawitacji. Tak, tak było napisane.
A masz pomysł, jak to zrobimy?
Co?
Masz pomysł, jak to zrobimy, Matrunerze?
Eee, no nie wiem, poszukajmy. Może znajdziemy gdzieś. Że, patrzcie, to jest ta góra. Chyba na tej górze musimy na czubek wejść. Tam chyba nawet też bedrock jest.
Co?
Lucy, widzisz? Okej, wbijamy tam, słuchajcie, obejdźmy może...
Widzę, widzę.
Może obejdźmy tą górę jakoś. Może znajdziemy ten blok grawitacji, on może gdzieś w tej górze jest. Ty, jakaś jaski- jakieś jaskinie czy coś? Poszukajmy.
To jest?
Może to się...
Matruner, znalazłem.
To są kwiatki. Ty możesz je zabierać.
Przepraszam, to...
Jak Bóg może je przenosić? Wow!
No normalnie, oj, oj.
Robił. Wow! Patrzcie, znalazłem. Yy, tego bloka jeszcze wcześniej widziałem. On chyba był... Ja ostatnio ze Smilem się widziałem. Patrzcie. Wow! Widzieliście? Patrz na to! Ej, nie, nie niszczcie go.
Oj, Matruner!
Boże, z- zobacz Boże. Boże, możesz to zobaczyć? Zobacz, ja rozwalę to na górze i pa.
Ty, poczekaj, ja mam pomysł, matruner.
Jak?
Tylko nie do góry, nie do góry, nie rozwalaj, bo on poleci w kosmos.
Czy ja mogę pojechać tym blokiem?
Nie, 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 dobra.
Ale ja może ze mną poleci.
Ja go rozwalam, okej, mam, mam go. Graviteore, okej.
To chyba to.
Okej. To chyba jest to. Ej, musimy jeszcze dwa znaleźć, słuchajcie, i musimy, czekaj, e, zrobić wtedy kill off.
Ale mamy farcie.
Tylko jak on powinien się zrobić? Czekaj. Czy tutaj coś jest?
To ja wejdę do kolejnej jaskini.
E.
Tutaj chyba nic nie ma.
Ej, matruner!
Jak to nie? Tu jest!
Matruner.
Tu jest! Mam kolejne. Kozacko, dobra.
Faktycznie.
Eee, dobra, i co jest, Lucy?
Matruner.
Mówiłaś coś do mnie, co tam?
Ja, ja, jak to się, jak stąd się wydostać?
Jak stąd się wydostać?
Lucy, ja ci pomogę.
Bóg ci pomoże, patrz, koroną swoją będzie rozwalał, którą miał...
Patrz, musisz tutaj wejść. Tu.
Okej, to ja będę dalej szukał, a wy sobie się tam wyciągajcie, a ja będę szukał dalej tego bloku grawitacji.
Tu i tu.
Może gdzieś znajdziemy, słuchajcie, no Bóg tam z Lucy zostali z tyłu, a ja będę szukał po prostu tego yy, bloku, tylko gdzie on może być, bo to gdzieś może być ukryty nawet. Rozejrzyjmy się, może naj, najprędzej to w jaskiniach jakiejś. O nie. Okej, dobra, dobra, yy, Boże, co znalazł Bóg? Bóg znalazł?
Tak! Mam, mam tutaj...
Dobra, to ja wracam do was, wracam do was.
Poczekaj.
Wracam do was i będziemy musieli to chyba...
Matruner, chodź do mnie, bo on jest jakiś dziwny.
No dobra, zaraz go wywali, ten, wydobędziemy. Gdzie Lucy jest Bóg? Gdzie on go znalazł?
Tak, tak, tak.
Dawaj, dawaj, prowadź.
Ja jestem...
No i gdzie? O, jest Bóg, dobra, mam, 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 widzę, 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 widzę. Okej, cisnę i co, gdzie?
O, tutaj, w, w tym miejscu.
O, jest! O! Ej, tu już się chyba ktoś dobierał do niego.
No właśnie, ja tak se kopię, kopię i tak i on nagle poleciał w górę i wiesz, o co chodzi.
Kozacko. Aha. Ty, mamy trzy. Będzie trzeba tylko piecyk chyba zrobić. Wow, tu jest kolejny jakiś blok.
Poczekaj.
Wow. Dobra, na razie go nie bierzemy. Dobra, robimy piecyk? Zróbmy piecyk na szybkości.
Ja już mam, ja już mam, matrunerze.
Bóg ma? O, no to super.
Ja już zadbałem o to wcześniej.
Okej. Okej, no jak Bóg już ma, no to przepalamy to. Proszę bardzo, tutaj są trzy i tylko węgiel. Okej, leci, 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 leci i co? Dobra, musimy chwileczkę poczekać. Wow, od razu się pogoda zmieniła. Zobaczcie, śnieg.
U, u.
Normalnie święta, Mikołaj, halo.
Właśnie, poczułeś to samo, poczułeś ten sam świąteczny prezentów. Normalnie prezenty będą.
Jingle bells, jingle bells. Panie Boże, no to nieźle, nieźle. Normalnie święta już tuż, tuż, ja już się nie mogę.
Jingle bells, jingle bells.
Lucy, co zrobiłaś? Okej, Gravity, mamy Gravity Place. I co to jest? Yy...
Matruner, a ja mogę coś się zapytać widzom?
Tak?
Widzowie, z tej strony Bóg, dzień dobry, bo ja się nie przedstawiałem wam nigdy. Ja mam takie pytanie, bo skoro jestem Bogiem takim, wiecie, Bogiem wszechmogącym, to może mi powiecie, co byście chcieli dostać na święta? To ja będę oczywiście tam patrzył sobie i no, zobaczymy, zobaczymy, także napiszcie w komentarzu, co byście chcieli na święta dostać.
Wow, ej, no to napiszcie. Napiszcie, kozacko. Boże, już mamy to, mamy to, proszę bardzo, to jest ten kill-off.
Dobra.
Tylko musimy się udać na samą górę.
Matruneru, uważaj na siebie, proszę.
Na samą górę. Ja używam oczywiście pałki teleportacji, bo inaczej nie widzę sensu. Okej, okej, jesteśmy na górze. I jeszcze kawałek, dobra. Ale tu zimno. Ja cię nie mogę. Ale damy radę.
Brrr.
Damy radę.
Matruner, tam już bedrock, uważaj.
Dobra, Lucy, okej, i co? I pyk, dobra. I wchodzimy jeszcze wyżej. Okej, i pyk. Jestem na czubku! Oła, spadłem. Jestem na czubku! Lucy! Lucina, Lucina. Dobra, mamy to. Co to jest? Patrzcie, bedrock to jest.
Weź spróbuj to wykopać, może.
Nie, no, nie dam rady, czekaj, czekaj. O. Ty, no nie działa. Nie działa. Wow! Czekaj, czekaj, pioruny walą, panie Boże. Czy to Bóg zrobił?
Co się dzieje?
Wow!
O!
Dobra, ej, Lucy, odejdź!
Lucy!
Lucy, odejdź!
Lucy, odejdź!
Dobra, musimy szybko ten kilof tutaj położyć.
O!
Okej, i? I co? I co? Wow! Dobra, piorun niech walnie. Okej. O, spadłem! I co, trafił czy nie?
U!
Trafił? Pokażę Bóg.
Chyba tak.
Okej, dobra, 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 dobra. I wow, Boże, zobaczy Bóg, jest kilof.
U.
I on jakiś inny w ogóle jest.
Ja nie mogę.
Wow!
On świeci.
Dobra. Wziąć go? Wezmę. Okej. Kilof do niszczenia bedrocka. Co jest? Oh my godness.
Ej, czy już jest wszystko git?
I on ma...
No i chyba tak, on ma w ogóle wydajność jeden i niezniszczalność jeden.
Halo?
Czekaj, sprawdzamy? Dobra, uwaga, uwaga, ja go będę rozwalał. Dobra, Lucy, odejdź, odejdź, bo może to być niebezpieczne.
Dobra.
Dobra, uwaga, uwaga, wow, wow, coś mnie wolnęło. Dobra.
Co jest?
Wow, patrzcie na to! Rozwalił się! Dobra, teraz ten o jeden rozwalę. Uwaga, uwaga. O, ładuję, pa... Jest! Patrzcie, rozwala normalnie, ty, dobra, teraz to. O, jest! Ale kozacko! Dobra, kolejny, kolejny, normalnie aż nie mogę się powstrzymać, patrzcie na to.
Matruner, a co jeśli on się zepsuje?
Teraz ten. Teraz ten, ale kozak, jeszcze tego rozwalamy.
Ja nie wiem, matruner.
O!
Dobry pomysł.
Wow! Słucham.
Ja nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, żebyś go tak na wszystkim teraz używał, wiesz? On może w każdym momencie się zniszczyć.
No dobra. Spokojnie, Panie Boże, damy radę, damy radę. Lecimy! Słuchajcie, rozwalić ten portal. Musimy to zrobić, Panie Boże. Dobra, idziemy. Co tu wiaderko robi? Kto tu wyrzucił wiaderko? Co tu robi wiaderko? Lol, dobra, nieważne. Idziemy, słuchajcie, bo to jest teraz wiekopomna chwila. Lecimy od razu tam do tego teleportu. Gdzie jest to miasteczko? Tam jest to miasteczko.
Jesteś. O, dobra.
Okej. Idziemy szybko do teleportu, musimy to zrobić. Dobra, ja biorę złote jabłko. Okej, i teleportacja.
O,
Teleportacja do wioski. Gdzie jest ta wioska? Tu jest. A portal jest w tamtym kierunku. Dobra, szybko, chodźcie, chodźcie, musimy to rozwalić. Dobra, mam nadzieję, że...
Biegnę!
Mam nadzieję, że ten portal zostanie rozwalony, bo to będzie przekozackie. Dobra, czy dam radę przeskoczyć? Wow, ale mi się udało. Dobra, idziecie za mną?
ty, gdzie wy jesteście?
Dobra.
No właśnie ja nie...
No i w tym do tego... Do tego portalu, Lucy.
No, ale ja właśnie, no właśnie nie mogę znaleźć... No.
Wioskę znajdź i kordy sześć sześć sześć. Yy, nieważne jaka wysokość i sześć. W tę stronę musisz iść. Dobra, ej, Panie Boże, już jestem.
Sześć, sześć, sześć.
Ale emocje, dobra. Jesteście gotowi na to? Bo ja nie wiem.
Tak, matruner.
Boże, tylko Bóg musi rozścielić tam, o, o yy, chmurkę, niech Bóg rozścieli na dole, yy, żeby po prostu, żebyśmy mogli na to skoczyć.
Oj. Dobra. Uuu.
Okej, i co teraz? Dobra. Tylko, o, przepięknie, dobra. Lucy, musimy trafić na tą chmurkę. Musimy teraz...
Czyli, czyli dla bezpieczeństwa, słuchaj, można się tutaj...
Czekaj, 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 czekaj. Lecimy! Wow, wow, wow! Jest, kozacko, udało się.
Mm.
Wow! Co to za miejsce?
Ej, bo ja tak trochę, no.
Patrzcie, tu jest śnieg, a tu deszcz. Ale dziwna akcja. Co jest grane? Jak tu wieje?
Aby na pewno mam tam czekać?
Jak tu wieje? Co tu się dzieje? Dobra, Panie Boże, jest Bóg ze mną? Co tu się dzieje? Patrzcie, Panie Boże!
Ja nie mogę.
Ja! Dobra, ej, musimy to rozwalić, szybko! Lucy, tutaj deszcz ciągle pada, ale tutaj jest normalnie nawałnica jakaś. Halo, rozwalajcie to, szybko, szybko, nic nie może tutaj być na tym.
Ja tutaj, ja tutaj jestem, ja, ja tutaj na was czekam, wiecie Gdzie to?
Szybko! Szybko, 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 dobra.
Skacz, Lucy!
Gdzie jest yy, te kordy? Lucy, dawaj, gdzie jesteś?
Skacz!
Lucy, nie skacz jeszcze! Dawaj szybko! Nie!
A ja pałką!
A masz pałkę, dobra, dobra, rozwalaj to szybko, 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 rozwalajcie to. Okej, dobra, w takim razie słuchajcie. W takim razie muszę, muszę znaleźć te kordy. sześć, sześć, sześć. Eee, gdzie one są? Szybko! Dobra, tutaj. I sześć. Dobra, to jest to miejsce! To jest to miejsce! Uwaga! Lucy, jesteście gotowi? O nie!
Tak.
Rozwalmy go! A ty gościu! Dobra, leży, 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 kozacko.
Dobra, płynę. O.
Dobra, jeszcze raz to miejsce. sześć, sześć, sześć. Okej. Dobra, to jest to miejsce, co jest pode mną. Dobra, uwaga, uwaga, rozwalam. Rozwalam. Wow, znowu przeszkadzają! Kim oni są? Dobra, rozwalmy ich, ich jest to za dużo.
Nie wiem, są jakiś obrońcy.
Jest ich to za dużo. Dobra, jeszcze raz muszę te kordy znaleźć. sześć, sześć, sześć. Okej, ee, to jest to. Lucy, odejdź. To jest ten blok, to jest... Okej, dobra, musimy go rozwalić. Panie Boże, yy, ten blok teraz ja rozwalam tym kilofem. Uwaga, uwaga, lecimy. Wow, i... I co? Jest! Co jest grane?
Matruner.
Ole kozacko.
Matruner. Ja nie chcę się z tobą żegnać, ale...
Ej, Panie Boże, czy to...
Ale udało ci się.
Czy to jest portal do wyjścia? Wow! Panie Boże.
Ojej, ja nie wiem, co to my... Nie wiem.
Od razu przestało padać, ale co to za dźwięki jakieś? Wow! Aż za głośno mam. Co jest grane? Panie Boże, co tu się dzieje takiego? Panie Boże, to chyba koniec. My musimy wskakiwać w tą dziurę.
Matruner.
Dobra.
Dobra, mogę ostatnie słowo ci powiedzieć?
Zobaczcie. Tak?
Byłeś najlepszym przybyszem w niebie, jaki kiedykolwiek był, a było ich naprawdę wiele, matruner. Dziękuję ci wszystkie cudowne przygody.
Dziękuję, Panie Boże. Bóg jest naprawdę super i dziękujemy za wszystko, co Bóg nam zrobił. Lucy, jeszcze nie wskakuj, jeszcze nie wskakuj.
Matruner, nie, poczekaj.
No.
Poczekaj. Ty na to bardziej zasługujesz.
Wow, to jest korona jakaś.
Tak.
Ole, dziękuję, Panie Boże. Dobra, moi drodzy, w następnym odcinku wskakujemy w tą dziurę, więc moi drodzy, to by było na tyle. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Wpadajcie również e, do mojego sklepu matrunertetris kropka com oraz, e, słuchajcie, no, naszego Discorda Matrunerowice. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa.